Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z takim bardzo, bardzo króciutkim filmem, który będzie pewnego rodzaju fantazją. A mianowicie jedna z anglojęzycznych youtuberek perfumowych zainspirowała mnie do zrobienia filmu na temat tego, jakie perfumy miałabym w kolekcji, gdyby nie to, że prowadzę perfumowy YouTube i od wielu, wielu lat tak naprawdę jestem aktywnym użytkownikiem grup i forów perfumowych. Czyli dzisiaj pokażę Wam takie zapachy, gdybym miała w kolekcji, niezależnie tak naprawdę od moich zainteresowań, od mojego kanału. I jak pamiętam czasy sprzed takiej dość solidnej manii zakupowej, kolekcjonerskiej, to ja zawsze w swojej kolekcji miałam kilka flakonów. Nigdy u mnie nie było tak, że miałam jedną butelkę perfum. Nie przypominam sobie, powiem szczerze, poza okresami, kiedy byłam dzieckiem, nastolatką, żebym kiedykolwiek miała w swojej kolekcji tylko i wyłącznie jedne perfumy. Zawsze tych butelek było co najmniej 3, a w czasach, kiedy miałam jakąś dobrą pracę i bardzo dobrze zarabiałam, potrafiłam mieć nawet 8 czy 9. Więc dlatego dzisiaj Wam nie pokażę jednej butelki czy dwóch, tylko stwierdziłam, że taką metodą środka pokażę Wam 5 perfum, które miałabym w kolekcji, gdybym nie czytała grup perfumowych, gdybym nie uczestniczyła w życiu żadnego forum, żadnej grupy i gdybym nie prowadziła swojego kanału na YouTube. Jestem ciekawa, czy zgadniecie, jakie perfumy miałabym mimo to. Jeśli jesteście ciekawi, które perfumy na pewno by były w mojej kolekcji, niezależnie od innych czynników, bardzo serdecznie zapraszam Was do obejrzenia tego filmu. I pierwszymi perfumami, które na 100% miałabym w swojej kolekcji, bo to były tak naprawdę perfumy, które mi się ogromnie podobały przed erą tak naprawdę bycia użytkownikiem, uczestnikiem różnych żywych dyskusji na forach i na grupach perfumowych, więc absolutnie nie był to zakup spowodowany czyimiś namowami czy wychwalaniem tego zapachu, a wręcz przeciwnie, mam wrażenie, że jego recenzje są dużo częściej negatywne aniżeli pozytywne. I pierwszymi perfumami, które na pewno byłyby w mojej kolekcji, jest Womanity od marki Thierry Mugler. Jak dobrze wiecie, ja jestem po prostu fanatyczką tego zapachu, uwielbiam go, niezależnie tak naprawdę od wersji, bo mam kilka wersji tych perfum, ale gdybym nie miała kanału na YouTube, gdybym nie uczestniczyła żywo w życiu grup i forów, miałabym wersję podstawową, czyli wersję EDP. Jeśli chodzi o samą naturę zapachu, są to perfumy bardzo mocno figowe, przede wszystkim z udziałem owocu figi, liści figowca oraz samego figowca, ale również perfumy bardzo mocno bryzowe, takie morskie, lekko solne, z delikatną nutą kawioru, z nutami metalicznymi, delikatną słodyczą w bazie i dyskretną drzewnością w postaci cedru.
Perfumy, które niezmiernie uwielbiam od wielu lat, co do których mój gust perfumowy w ogóle się nie zmienił i nadal je cenię tak samo jak na początku, niewątpliwie byłyby w mojej kolekcji, nawet gdybym tak bardzo jak teraz nie interesowała się perfumami. Drugimi perfumami, które z pewnością posiadałabym w mojej kolekcji, gdybym nie uczestniczyła w społeczności perfumowej, to znowu perfumy od marki Mugler i jest to Angel w edycji wody toaletowej. Powiem to tak, dlaczego woda toaletowa? Tak naprawdę moja miłość do tej linii zaczęła się od klasyka, czyli od wersji EDP. Niemniej jednak ten klasyk gdzieś tam przez tyle lat jego uwielbiania, noszenia, ponawiania, tak naprawdę zakupu kolejnych butelek, troszeczkę, powiem szczerze, mnie sobą nie tyle co znudził, ale chyba bardziej zmęczył. Muszę mu dać jeszcze trochę czasu, zanim go ponownie zacznę nosić. I myślę, że gdybym budowała moją obecną kolekcję, będąc zupełnie wyzutą z grup perfumowych i z YouTube'a, kupiłabym właśnie wersję EDT, bo mimo że ona ma absolutnie wyraziste DNA klasyka, ma tą specyficzną paczulę, ma również czekoladowość, delikatną taką karmelowość, to ma taki fajny, świeży flow czerwonych jagód. Dlatego myślę, że na dzień dzisiejszy, tak wiem, nie powinno się tak mówić, to jest pleonazm, ale myślę, że na dziś wybrałabym jednak dla siebie wersję EDT i jeśli chodzi o mojego Angela w kolekcji, to byłaby to wersja EDT, bo u mnie w kolekcji po prostu zawsze musiałby być jakiś Angel. Kolejnymi perfumami, które na pewno byłyby w mojej obecnej kolekcji, gdybym była z dala właśnie od grup perfumowych i od YouTube'a, byłyby perfumy, które pewnie kupiłabym z jednej zasadniczej pobudki, a mianowicie twarzy tych perfum. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi i powiem Wam, dlaczego twarz tych perfum tak bardzo lubię. Oczywiście chodzi o perfumy Mon Guerlain, a jak wiecie, twarzą tego zapachu jest Angelina Jolie. I powiem Wam, że Angelina Jolie jest jedną z moich ulubionych aktorek ever, tak naprawdę od zawsze. Ja ją ceniłam zarówno w tych rolach bardziej wymagających, bardziej dramatycznych, jak na przykład jej rola w filmie Gia czy Przerwana lekcja muzyki, ale też lubiłam ją bardzo w filmach mocno komercyjnych, jak na przykład Salt, jak na przykład Maleficent, jak na przykład 60 sekund. Więc Angelina Jolie jak najbardziej od wielu, wielu lat jest jedną z moich ulubionych i najbardziej cenionych aktorek. I oczywiście Mon Guerlain kupiłabym niewątpliwie z jej powodu i zresztą z takiego powodu tak naprawdę je kupiłam. Mimo że pierwsze recenzje tego zapachu były bardzo negatywne i on się ludziom nie podobał, zupełnie na nie nie zważałam, tylko zaraz po premierze pobiegłam do lokalnej drogerii, która była koło mojej pracy i zakupiłam swoją własną butelkę. Więc tak naprawdę butelkę tę mam od czasu tak naprawdę premiery tego zapachu. Jeśli zaś chodzi o samą naturę zapachu, to przede wszystkim zapach lawendowo-waniliowy. Aczkolwiek Niewątpliwie ma w sercu troszeczkę kwiatów, ma delikatny jaśmin, delikatną różę, bardzo dużo tonów irysa, które nadają kompozycji dyskretnej, delikatnej pudrowości. Tak jak wspomniałam, ma wanilię w bazie, ale też delikatną tonkę i troszeczkę piżma, które wespół zespół z tym irysem właśnie nadają takiej gładziutkiej pudrowości całemu zapachowi, takiej delikatnej proszkowości. Zdecydowanie byłby to mój wybór, niezależnie tak naprawdę od tego, czym się teraz hobbystycznie zajmuję. Kolejnymi perfumami, które z pewnością miałabym w kolekcji, ponieważ są to perfumy, które kupiłam nie tak naprawdę na podstawie hype'u na jakichś grupach perfumowych, nie na podstawie recenzji na YouTube. Kupiłam je, ponieważ poczułam je na kimś i po prostu na tej osobie te perfumy pachniały fantastycznie i oczywiście od razu skłoniły mnie do zakupu własnej butelki. Poczułam je na koleżance, koleżanka o imieniu Dominika, nie wiem, czy ona ogląda mój kanał, jeśli ogląda, to Dominiko, serdecznie Cię pozdrawiam. Słuchajcie, na niej te perfumy pachniały po prostu wybitnie, pachniały jak luksus w butelce. Były absolutnie czarowne, cudowne i od razu tak naprawdę po spotkaniu z Dominiką pobiegłam do domu, dorwałam się do komputera i zaczęłam ich szukać po perfumeriach. I o jakie perfumy chodzi? Chodzi o perfumy od marki Chanel. Jest to klasyczna Coco, ale w wersji wody toaletowej. Właśnie Dominika miała, co ważne, wodę toaletową. I słuchajcie, ja tak naprawdę wcześniej testowałam tylko i wyłącznie wodę perfumowaną i ona mi się wydawała taka oldschoolowa, taka bardzo vintage'owa, kompletnie zapach nie dla mnie. A właśnie na Dominice poczułam wodę toaletową i to był zupełnie inny zapach, aniżeli moja tak naprawdę wsteczna pamięć o testach wody perfumowanej. Dlatego co do tej wersji nie miałam absolutnie żadnych wątpliwości. Zakupiłam ją i na mnie pachnie równie bajecznie, jak pachniała właśnie na mojej koleżance. Jeśli chodzi o samą naturę zapachu, no to przede wszystkim jest to kwieciuch, ale kwieciuch oczywiście z pazurem. Mamy tutaj jaśmin, różę, odrobinę mimozy, mamy też delikatną brzoskwinię, mamy przede wszystkim bardzo mocno akcentujące się w kompozycji goździki, oczywiście przyprawę, a nie kwiaty, oraz troszeczkę taką szorstką, lekko drzewną bazę. Mamy tutaj m.in. wetywerię, tonkę, odrobinę cywetu, troszeczkę drzewa sandałowego, troszkę podejrzewam również cedru. Perfumy, słuchajcie, z jednej strony bardzo eleganckie, bardzo takie biało-kołnierzykowe, ale z drugiej też luzackie, świetne do t-shirtu i trampek. Generalnie na nie jest zawsze właściwa okazja i właściwy czas. One pachną niezależnie od pory roku po prostu fenomenalnie. I nawet gdybym tak naprawdę nie robiła hobbystycznie tego, co robię, nie prowadziła YouTube'a, na pewno te perfumy miałabym w kolekcji.
I ostatnimi perfumami, które na pewno gościłyby w mojej kolekcji niezależnie od wszystkiego, to perfumy tym razem od marki na tle tych, które Wam pokazywałam, dość budżetowej. I są to perfumy od marki Calvin Klein i jest to Euforia w edycji Intense. Słuchajcie, ja przez lata byłam ogromną fanką klasycznej Euforii, dopóki nie zrobiono z niej, przepraszam, że to powiem, ale takiego delikatnego kompotu owocowego. Euforia straciła bardzo mocno na parametrach, na charakterze, na zawiesistości, na tej seksowności, którą w sobie miała. Troszeczkę odnajduję tej starej Euforii właśnie w edycji Intense, dlatego myślę, że jakbym dzisiaj budowała swoją kolekcję, to wybrałabym właśnie do mojej kolekcji wersję Intense, a nie absolutnie klasyka. Jeśli chodzi o samą naturę zapachu, jest to zapach przede wszystkim owocowy, bo ma dość dużo czarnej porzeczki i jeżyny. Ma delikatny również niuans orchidei, który był w oryginalnej, w podstawowej Euforii EDP. Bazę ma dość mocno drewienkowatą, czuję tutaj dość sporo mahoniu, ale też delikatne drzewo sandałowe. Niewątpliwie jest tu też sporo paczuli, delikatna dosłownie kropelka żywicy bursztynowej do dosłodzenia tego zapachu. Zdecydowanie edycja Intense o wiele bardziej mi się podoba niż obecne wypusty poreformulacyjne Euforii, dlatego w kolekcji miałabym właśnie tę wersję, a nie żadną inną Euforię. I to by było na tyle, jeśli chodzi o mój dzisiejszy film, który był taką troszeczkę fantazją na temat tego, co by było gdyby. Jestem bardzo ciekawa, jakie Wy byście mieli perfumy w kolekcji, gdyby właśnie nie uczestniczenie w życiu grup perfumowych, forów perfumowych, oglądanie kanałów YouTube perfumowych, bo pewnie kanały, czy grupy, czy recenzje jakoś Was skłaniają do tego, żeby pewne zapachy kupować albo testować. A co by było, gdyby nie to? Gdybyście nie czytali, gdybyście nie oglądali? Dajcie znać, jakie byłoby Wasze żelaznych 5 typów w Waszych kolekcjach, gdyby nie to wszystko. A tymczasem bardzo serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie kolejnego filmu na moim kanale. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do zobaczenia, mam nadzieję, niebawem. Pa, pa!